Witajcie, z tej strony Bielski Windziarz. Znajdujemy się na Siemiradzkiego 28, gdzie właśnie została przeprowadzona wymiana osiedlówki, którą nagrałem w poprzednim, no parę odcinków temu. No i jak możecie zauważyć, jest to półautomacik. Co jest najlepsze, niebieskie drzwi, osobne wezwanie do osobne wezwanie niż do tego Liftbuda. No to zapraszam do oglądania i jedziemy. Gdyby ktoś wysiadł, to zrobię wam małą pauzę i zaczniemy. A tu macie Liftbud 525 kg lub 7 osób. Rok 2024. Niedawno skończona prawdopodobnie, nie wiem. Nie pamiętam kiedy. Dobra, to widzimy się za chwilę. No i tu macie właśnie pełną okazałość. Teraz wejdziemy sobie do kabiny. Pokażę wam tu pachności same, takie przyjemne. Dwupłato, wow. No to tego się nie spodziewałem. Panel macie taki sam jak w wielu innych tych. Kamerka. No i dziesiąte, jedziemy. Ciekawie to zrobili. Podwójne drzwi. No tu macie ten. Tu macie kabinkę. Tu macie instrukcję. Przyciski nie mrugają. A wentylatorek działa? A jasne, że działa. No. Sufit jest dosyć nisko.
Piętro 10.
Jak na windę. I się wyłącza wentylator przy dojeździe na piętro. Ciekawe. Tu wam pokażę, tak. Taki ciekawy. Ten. No to co? Będziemy wracać na parter. Tylko sobie jeszcze. No i tu macie mnie. <laughs> No i jedziemy na zero. To sobie tak stanę, żeby było widać wszystko. W kancie windy. Strasznie nią chybota.
A jeszcze wam na koniec coś pokażę, coś ciekawego. No nie może ciekawego, ale wam pokażę, jak to zobaczycie.
Poziom 0, wyjście z budynku.
No to co? Wciskamy dziesiąte. Już się domyślacie, o co mi chodzi. Tylko nie wiem, czy ją zobaczymy po boku, czy po z tyłu. No to widzimy się za chwilę. I tu, jak możecie zauważyć, jest przeciwwaga, tylko ją ledwo widać, ale jest bardzo cieniutka, jak możecie to zauważyć. No. No to co? No to w sumie to wszystko. Tu macie złom 2024, a tu macie złom, zaraz jeszcze sprawdzę. I do tego trzypłatowy on jest, więc to jest stara winda, ale dowiedzieć się nie dowiem, bo może i w tamtym filmie mówiłem, że to jest 2002, ale to nie będzie 2002, bo nie ma roku produkcji. No to jest tylko 31.02, ale to jest numer rejestracji, a nie data roku windy, więc się pomyliłem po prostu. No to co? No to to wszystko w tym materiale. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Z tej strony Bielski Windziarz.